Dobry dzień.
Dobry dzień.
A dzisiaj jest dzień czwarty i witamy się z wami z Brumą.
Wyspani po hotelu, totalnie zregenerowani i gotowi na kolejny etap, od samego rana wszechświat nam sprzyja. Cała droga do miasta była z górki. Serio, aż chciało się śmiać. Dziś wszystko szło lekko i przyjemnie.
Jesteśmy prawdziwymi ananasami pośród bananów.
Na dodatek z samego rana kolejna wspaniała wiadomość, ponieważ wpadła nam pierwsza pieczątka ze szlaku. Najlepsze jest to, że w Czechach jest to świetnie zorganizowane. Można kupić pamiątki z Camino, wszędzie są oznaczenia, a obsługa w środku jest naprawdę przemiła. Od razu czujesz, że jesteś częścią tej drogi.
Widzimy nasz pierwszy szlak, gdzie jest.
Dokładnie, będziemy jechać czerwonym szlakiem. No i już mamy wytyczony tak naprawdę.
Kolejna wspaniała wiadomość, jedziemy lżejsi o kilka kilogramów bagażu. I różnica jest ogromna. Byłam zła naprawdę na te góry sobie, a teraz widzę, że to dzięki nim zdecydowaliśmy się odchudzić sakwy. I dziś jechałam jak rybka w wodzie. Lekko, szybko i z uśmiechem. Trasa znów zrobiła nam niespodziankę i zamiast łatwej ścieżki wjechaliśmy na skalny szlak w Brumowskim Lesie, znany też jako Brumowskie Ściany. Wybraliśmy oczywiście Camino rowerowe, ale i tak było wyzwanie. pięć kilometrów zajęło nam aż półtorej godziny. Ale wiecie co? Każdy taki moment uczy cierpliwości i pokazuje, że nie zawsze trzeba gonić czasem. Warto po prostu być w trasie. <laughs> A na koniec finalnie dojechaliśmy do Police nad Metují i kolejna pieczątka w dzienniku.
Druga pieczątka.
I takim właśnie trafem znaleźliśmy też nocleg niedaleko miasta wśród pola kończynki.
Przygotowałam tutaj spanko. Tutaj miś robi herbatkę, żeby nam było ciepło, żebyśmy się ogrzeli na noc. A tam gdzieś niedaleko jeździ traktor. O, wśród pola kończyn. No i tak się zastanawiamy, czy jest sens znaleźć czterolistą kończynę pośród takiego ogromnego pola.